Tutaj mamy przykład termometru, na którym macie zaznaczone odpowiednie tem, temperatury. Zaczniemy sobie od temperatury minus osiemnaście, czyli temperatura naszej zamrażarki. Co musicie pamiętać, temperatura zamrażarki musi wynosić minus osiemnaście i mniej, czyli idąc w dół minus dziewiętnaście, minus dwadzieścia. I tutaj bardzo ważne, że temperatura zamrażarki nie zabija nam bakterii. One tak naprawdę przechodzą w taki stan uśpienia i później przy rozmrażaniu, obróbce termicznej one się znowu budzą i znowu się namnażają. Później mamy oczywiście temperaturę zero stopni, tak? No i pięć stopni to jest taka temperatura naszych lodówek, zalecana temperatura w lodówkach. I tutaj tak samo bakterie się nie rozmnażają, nie namnażają się i one sobie tak, że tak powiem, po, pomalutku budzą się do życia, później jeśli je z tej lodówki wyciągamy. Później tutaj mamy ten risk zone, czyli ta strefa zagrożenia, która wynosi tak naprawdę od ośmiu do sześćdziesięciu trzech stopni Celsjusza i w tej, tej risk zone bakterie bardzo szybko się namnażają. Najlepsza dla nich temperatura to jest temperatura naszego ciała, czyli około trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza. W wyższych temperaturach ten wzrost bakterii może być jeszcze szybszy, dlatego tak ważne jest, żeby albo przechowywać nasze produkty tutaj w lodówce czy zamrażarce, albo tutaj powyżej sześćdziesięciu trzech stopni Celsjusza. Kolejną zaznaczoną, czyli to właśnie sześćdziesiąt trzy. Dlaczego sześćdziesiąt trzy? Bo to jest e, zalecana, legalna e, temperatura e, gotowych potraw, które przechowujemy już w ciepłym e, bufecie. E, I tutaj e, bakterie zaczynają już nam e, pomału umierać w temperaturze właśnie powyżej sześćdziesięciu trzech stopni i powyżej. Kolejno mamy siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć, ponieważ to jest y, y, zalecana temperatura, do której potrawa powinna zostać y, ugotowana, dlatego y, z termometrem mierzymy potrawy w środku. Oczywiście są wyjątki, tak, bo przecież spożywamy wołowinę na półsurowo czy, czy na surowo, więc to jest, są wyjątki, ale ogólnie jest przyjęte, że produkty gotowane powinny osiągnąć minimum siedemdziesiąt pięć stopni Celsjusza podczas tego pierwszego gotowania. No i później mamy temperaturę sto stopni, czyli temperatura naszej gotującej się wody, gdzie ginie większość bakterii. Boiling water.